Ze względu na to, że nie wszyscy finaliści zostali dobrze zrozumiani, były jakieś problemy w transmisji, w związku z tym teraz pozwolę sobie jeszcze raz przeczytać wszystkie kategorie i poszczególnych finalistów w danych kategoriach. Kategoria A. Porębskie Nutki, Serduszka Faustyny, Zespół Siostry, Gwiazdeczki. Kategoria B. Zofia Kordaś, Antoni Planeta, Dawid Mańka, Zofia Petelczyn, Julia Biernat, Lena Łabno. Kategoria C. Natalia Styrna, Marcel Jakubas, Michał Grabień, Agata Świerczek, Julia Ledzińska. Kategoria D. Duet Natalia Cholewa i Kacper Węgrzyn. Kategoria E. Julianna Stawiarz, Wiktoria Roczniak, Julia Zelek, Patrycja Zagórska, Gabriela Szczepanek. Kategoria F. Zespół Żuczki Mariusza. Kategoria G. Marta Kłusek, Kamila Roczniak, Patryk Ledziński, Hanna Gorczyca, Rozalia Zelek, Maria Kokoszka i Julia Styrna. Kategoria H. Chór ZHP w Jadownikach, Żuki Mariusza oraz duet Julia Chrabąszcz i Julia Zelek. Dziękuję jeszcze raz wszystkim za uwagę.
Wszystkich finalistów zapraszamy na Brzeski Wieczór Kolędowy, który odbędzie się już w najbliższą niedzielę, 31 stycznia o godzinie 17. Nagrania będą wykonywać tylko uczestnicy, którzy zajęli pierwsze miejsce w poszczególnych kategoriach. Proszę przesłać także podkłady potrzebne na adres konkurskolędbrzesko@gmail.com.